Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na osiemnasty dzień maja. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Jana, rozdział trzynasty, wersety od trzydziestego pierwszego do trzydziestego trzeciego a oraz od trzydziestego czwartego do trzydziestego piątego. Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim chwałą otoczony, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym, i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeżeli będziecie się wzajemnie miłowali. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii Jezus daje nam nowe przykazanie. Wiemy o tym dokładnie z Ewangelii, z Pisma Świętego, że przykazaniem najważniejszym jest miłowanie Boga. Miłowanie bliźniego jak siebie samego też jest przykazaniem, które Jezus podaje jako to drugie po tym pierwszym najważniejszym miłości Boga. Ale w tym dzisiejszym fragmencie Jezus stawia nam wyżej poprzeczkę, bo podaje konkretne przykazanie, że mamy miłować się wzajemnie tak, jak On nas umiłował. Nie mamy więc miłować innych tak jak siebie samego, ale mamy miłować innych tak, jak Chrystus nas umiłował. I to jest rzeczywistość trudna z jednej strony, bo Jezus rzeczywiście do końca nas umiłował. Oddał za nas swoje życie dla naszego zbawienia, e, poszedł dobrowolnie na krzyż, e, aby nas odkupić. No i teraz, no właśnie, czy jesteśmy w stanie tak kochać, jak On nas umiłował? Musimy się starać, musimy próbować, musimy o to się modlić i musimy mieć to na uwadze, że Jezus stawia nam wielkie wymagania w swojej Ewangelii, ale też towarzyszy nam swoją łaską i dzięki Jego pomocy będzie to możliwe, abyśmy miłowali innych tak, jak On nas umiłował. Pamiętajmy też o tym, o czym Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii, że ta wzajemna miłość między Jego uczniami jest świadectwem wobec innych ludzi. Ludzie, patrząc na nas, będą widzieli Boga, jeżeli będą widzieli, że my potrafimy kochać się wzajemnie tak, jak Jezus nas umiłował. I dlatego też, moi drodzy, starajmy się rzeczywiście dorastać do takiej miłości. Starajmy się zawsze mieć to w pamięci, że Jezus Żąda od nas takiego, takiego rodzaju miłości. Ale pamiętajmy, że nie jesteśmy sami w tym miłowaniu innych, bo On swoją łaską nas umacnia i On uzdolni nas do tego, jeżeli tylko w sercu będziemy mieli takie pragnienie. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten dzisiejszy fragment Ewangelii i za to, że jesteś taki wymagający wobec nas. Dziękuję Ci, że uczysz nas dziś nowego przykazania. Wiem, że po ludzku nie jesteśmy w stanie kochać tak jak Ty, ale z Tobą wszystko jest możliwe. Dlatego, Panie, otwieramy nasze serca na działanie Twojej łaski. Ucz nas takiej miłości. Pomóż nam tak kochać, jak Ty nas umiłowałeś. Chcemy, Panie, naśladować Ciebie i chcemy być Twoimi świadkami wobec innych. Wspieraj nas swoją łaską i prowadź. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.